Hej, witajcie w dzisiejszym odcinku. Mm, Pokażę Wam takie triki dla początkujących, może nie triki, ale jakieś takie <laughs> porady. Pierwszą poradą na pewno jest, żebyście no brali udziały, może nie w konkursach, ale szli na różne lekcje. Możecie też sobie zainstalować Simply Piano, bardzo dobre. Możecie na siedem dni mm, sobie zrobić za darmo ekstra wersję premium. Możecie też się nauczyć nut wszystkich. Um, potem można też z YouTube'a sobie brać, można wszystko brać i potem jak nauczycie się tych wszystkich nut, to potem możecie grać różne piosenki. Na przykład ja już umiem w Las Kotek na płotek, ale teraz mam i nie zagram, może w, w kiedy w jakimś odcinku. Ale to dlatego, bo teraz dokładnie nie wiem, jak ona szła, bo dawno temu ją grałam. Ale pierwsze najważniejsze pięć nut, moim zdaniem, to jest C, D, E, F, G. To są pierwsze nuty, a potem nauczycie się A i znowu A, podwójne A. No i wszystko, więc później nauczycie się jakichś trudniejszych nut i potem nauczycie się grać lewą ręką. To jest dosyć uciążliwe, ale przyzwycz- kwestia przyzwyczajenia. Przyzwyczajenia. Hmm, potem nauczycie się grać obydwoma rękoma. Ale musicie mieć porządne pianino albo najlepiej keyboard. Ale no, ja bardziej proponuję do Simply Piano, na pewno bardziej proponuję do Simply Piano pia- keyboard, ale pianino też wchodzi bardzo dobrze. I do lekcji YouTube'a zależy, na czym YouTuberzy grają, więc no. I tak naprawdę to już koniec odcinka. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję na pewno. No i taki... No co, no mam nadzieję, że co, no nic. Pa!